Łukasz Karpiel, P C H dwadzieścia cztery T V, program Komentary, czyli co słychać w sieci. A w sieci słychać, jak to się mówi, niezbyt elegancko, imbę o profesora Bralczyka.
Też mi nie pasuje.
Czym liberalno-lewicowemu salonowi i nie tylko naraził się profesor Jerzy Bralczyk? Otóż podał swoje zdanie, wypowiedział swoją opinię na temat tego, czy zwierzęta umierają, czy też zdychają. Czy podoba mu się określenie osoby nieludzkie na zwierzęta oraz czy podoba mu się kwestia adoptowania zwierząt.
Nie pasuje mi na przykład adoptowanie zwierząt. Też mi nie pasuje. Jednak co ludzkie, to ludzkie. Jestem starym człowiekiem i te tradycyjne formuły i tradycyjny sposób myślenia, nawet, nawet mówienie, że choćby najulubieńszy pies umarł, będzie dla mnie obce. Nie. Pies niestety zdechł.
I się zaczęło. Internet zapłonął. Trzeba powiedzieć, że miejscami nawet taki sojusz środowisk lewicowo-liberalnych i takich uznających się za prawicowe i konserwatywne rzucił się panu profesorowi, o, nomen omen, do gardła. I tutaj zobaczmy kilka opinii. Agnieszka Gozdyra napisała na Twitterze Xie. Do profesora Bralczyka mam gigantyczną pretensję nie o to, że jest, jak mówi, stary, o to, że zasłania się swoim wiekiem i wykorzystuje niekwestionowany autorytet, by zaistnieć, uderzając zwierzęta, których pozycja jest i tak ich bardzo podła. Niegodne jest dla mnie przemawianie z zasłużonej pozycji wybitnego językoznawcy, by umniejszyć istoty, które człowiek od wieków wybija, wykorzystuje, eksploatuje ponad wszelką miarę i panem, których się obwołał. I tak dalej, i tak dalej. Czyli Agnieszka Gozdyra zarzuca profesorowi, że chciał zaistnieć. No, myślę, że pani, pani Agnieszka Gozdyra powinna się no, zdrowo puknąć w głowę, bo myślę, że profesor Jerzy, Jerzy Bralczyk ma akurat rozpoznawalność tak olbrzymią, że ja myślę, że większość ludzi, gdyby zapytać, kim jest profesor Bralczyk, a kim jest pani Agnieszka Gozdyra, to rozpoznałoby tą, no, skądinąd znaną e, i taką sympatyczną dla oka figurę pana profesora e, i doskonale by identyfikowała, czym on się zajmuje, a czym się zajmuje Agnieszka Gozdyra, mogliby ludzie nie wiedzieć. Do ataku ruszyła również Gazeta Wyborcza, na co zwrócił uwagę Łukasz Warzecha na Twitterze, na Xie, pisząc: Redakcyjni ideolodzy z Gazeta kropka p l się wzięli i wzmożyli pod wpływem słów profesora Bralczyka, że zwierzęta zdychają, a nie umierają, i postanowili pouczyć pana profesora.
O, Gazeta Wyborcza opublikowała taki długi materiał, w którym ludzie, dziennikarze związani z gazetą opowiadają o swoich zwierzętach, o takich miłych, ciepłych historiach i na każdym kroku pouczają profesora Bralczyka, że tak jak on chce mówić, to nie wolno, bo przecież i tutaj posu-, posu-, do tego stopnia się posunęli, że zwierzęta, ich własne zwierzęta się poczuły obrażone, obrażone tymi kwestiami.
Też mi nie pasuje.
W dyskusji na temat słów profesora Bralczyka głos zabrał również pan Jakub Żulczyk, pisarz, ale też taki przedstawiciel salonu literackiego, liberalno-lewicowego. I co ciekawe, pan Jakub Żulczyk napisał, że jest to tak naprawdę ta imba cała o, o, tych, o słowach profesora Bralczyka, że to jest taki szczyt szczytów sezonu ogórkowego i mówi, że tak po prostu się mówiło w pokoleniu profesora Bralczyka. I tu krótki cytat, że ludzie w jego wieku dorastali w utylitarnym podejściu do zwierząt, pies pilnował chałupy, kot łapał, łapał myszy. I zwrócił uwagę, że owszem, że to rozgrzewa, ale przecież są ważniejsze sprawy niż to, że starszy pan coś palnął. Jakub Żulczyk też zwrócił uwagę na to, że język ewoluuje, zwierzęta umierają, a zdechnąć jest słowem pogardliwym, pejoratywnym, ale, i tu co ciekawe, są też granice w braniu wszystkiego osobiście. Nie czuję, pisze Jakub Żulczyk, aby profesor obraził mojego kota czy psa moich rodziców. Chyba zresztą Grzybek i Lika nie są tym specjalnie zainteresowani. Są też granice w oczekiwaniu od starszych ludzi, że będą forpocztą współczesności i w myśleniu o języku jako narzędziu kształtowania rzeczywistości. Więc takie oto stanowisko przedstawił pan Jakub Żulczyk. A co na to pan profesor Jerzy Bralczyk?
Też mi nie pasuje.
Profesora Bralczyka w ogóle zdziwiło to, że toczy się jakaś awantura. Mówi, że on nie śledzi tego, pytał się, czy się psiarze na niego obrazili, sam powiedział, że jest kociarzem, no ale podtrzymał swoje zdanie, nawet mówiąc o kotach, że koty, koty też zdychają. Mówił też, że nie podoba mu się ciągle to adoptowanie zwierząt, ale jak zaznaczył, jak ktoś chce mówić, że zwierzęta umierają, to oczywiście może sobie tak mówić i, i, i tyle. Natomiast z jego perspektywy językoznawczej, ale też takiej, takiej wewnętrznego przekonania, jest to, jest to jednak nie, niewłaściwe. Więc pan profesor z tych słów się nie wycofał. Pan profesor Bralczyk też nie po raz pierwszy naraża się, wydaje się, takiemu salonowi. Nie tak dawno, nie tak dawno zwrócił uwagę na to, że język śląski no to jednak jest dialekt, ale języka polskiego. Zresztą nie był odosobniony w tym, w tym, w tym twierdzeniu, bo inni językoznawcy również za tym językiem śląskim tak bardzo się nie, nie opowiedzieli. Więc jak to widać, można szybko stracić zaufanie i stać się enfant terrible, co profesorowi Bralczykowi się, no niestety, ale, ale udało.
I z jednej strony można powiedzieć, że no ta walka, tak jak pan Jakub Żulczyk w tej, w tej sprawie, to jest taka, no, taka wojna o nic, taki pietruszkowy, pietruszkowy konflikt, czy też koperkowa, koperkowa wojna. No ale tak, z jednej strony to jest walka o to, jak będzie się mówić, jak się będzie kreować rzeczywistość przy pomocy języka, czy na stałe do naszego języka wejdzie nie tylko adoptowanie zwierząt, ale również takie dość karykaturalne określenie jak psiecko, czy to czynienie ze zwierząt, no co dużo mówić, ludzi, nadawanie im, nadawanie im praw będzie postępowało. I to takie zagrożenie, zagrożenie jest, ale z drugiej strony też, też nie można nie przyznać racji panu Żulczykowi, rzeczywiście są, są ważniejsze sprawy. Jedna puenta na koniec. Obyśmy się nie obudzili jednak w świecie, w którym to zwierzęta nabywają coraz więcej praw, a ludziom się tych praw odmawia. Szczególnie jeśli to są ludzie starsi, chorzy, niepełnosprawni lub jeszcze nienarodzeni.
Też mi nie pasuje.